Czyszczenie wykładziny. Pomieszczenie zostaje przygotowane do czyszczenia. Wszelkie ruchome meble są wyniesione. Runo wykładziny jest rozczesywane i dogłębnie odkurzane. W tym procesie pozbywamy się dużej ilości piasku i innych zabrudzeń nierozpuszczalnych. Rozczesane runo jest gotowe do dalszego czyszczenia, umożliwiając penetrację środka czyszczącego. Wykładzina zostaje zroszona tak zwanym presprayem, silnym środkiem rozpuszczającym brud. Prespray jest obecnie wcierany w wykładzinę urządzeniem z walcowymi szczotkami lub maszyną jednotarczową. Wcieranie umożliwia dotarcie środka czyszczącego we wszystkie zakamarki runa i jednocześnie wspomaga proces rozpuszczania brudu. Jesteśmy już blisko końca. Brud zostaje teraz wypłukany urządzeniem ekstrakcyjnym, które umożliwia jednoczesny natrysk gorącego roztworu płuczącego i skuteczne odsysanie. Zastosowana tu metoda gwarantuje najlepszą skuteczność do czyszczenia i jednocześnie relatywnie krótki okres schnięcia. Jest bezpieczna dla wszystkich rodzajów wykładzin, włączając w to płytki dywanowe, również zainstalowane na podłogach dystansowych, flotex oraz wykładziny tkane w obiektach hotelowych.